Witam, witam serdecznie i zapraszam dzisiaj na wspólne pieczenie ciasta razem ze mną. Tutaj, kochani, mam y, pół kostki margaryny, bodajże, czekajcie chwilę, moment. Dokładnie sto pięćdziesiąt gram y, margaryny. Do tego jedna szklanka cukru. Wszystkie produkty w temperaturze pokojowej. Do tego ciasta będziemy również potrzebowali kaszę mannę. Kaszy manny sześć łyżek. Powiem, że będzie to ciasto bez użycia grama mąki. Także widzicie, szczypta soli będzie również potrzebna. Już Wam pokazuję pozostałe składniki. Jakiś taki kilo, jak około kilograma, myślę, jabłek. Moje jabłka to takie nie za ładne, więc ich jest więcej, czyli takie cztery konkretne, myślę trzy, cztery konkretne jabłka to Wam wystarczą. Obie obrać je trzeba i zetrzeć na tarce, ale to potem. Co dalej będzie potrzebne? Tutaj mamy już oddzielone żółtka od sześciu jajek. Białka będziemy potem ubijali właśnie ze szczyptą soli i taka kopiasta łyżeczka proszku do pieczenia będzie potrzebna, a przede wszystkim głównym składnikiem naszego ciasta będzie mak. Mak taki zwykły, niemielony, dwieście pięćdziesiąt gram maku, czyli dużo tego maku, całe opakowanie praktycznie maku. Później jeszcze będziemy potrzebowali cukru pudru do posypania naszego ciasta. Jabłka już obrałam, starłam na tartce. Zabieram się za ucieranie margaryny z cukrem. Oczywiście możecie użyć masła. Margaryna z cukrem wstępnie utarta. Teraz dodajemy sobie po jednym żółtku i tak sobie będę ucierała. Potem będziemy dodawać do miski pozostałe składniki. Zobaczycie krok po kroku, co tutaj dalej się wydarzy. Przepis na ciasto wzięłam z kanału Mandziare u Ewki. Ewa robiła to ciasto w dwa tysiące dziewiętnastym roku, więc troszkę czasu minęło. Margaryna z cukrem i żółtkami została już utarta. Dodajemy pozostałe składniki. Jak mówiłam, jest to ciasto bez grama mąki. Zaciekawiło mnie, powiem Wam. Zobaczymy, jak ono u mnie wyjdzie. Nigdy jeszcze w życiu nie piekłam ciasta bez użycia mąki, więc zawsze trzeba spróbować. Musi być ten pierwszy raz, czyli dajemy sześć łyżek kaszy manny. Do tego kopiasta łyżeczka proszku do pieczenia. Albo płaska i pół łyżeczki, jak macie jakąś mniejszą łyżeczkę. U mnie taka ciut większa, także taka, taka konkretna łyżeczka proszku do pieczenia. Teraz sobie wsypuję te starte jabłka do tego. Jestem mocno, mocno ciekawa tego ciasta, jak ono wyjdzie i jak ono będzie smakowało. Z tego, co widziałam u Ewy, wyszło nawet, jak to się mówi po młodzieżowemu, spoko. Teraz sobie wsypiemy mak. Już sobie otworzyłam, bo było mi troszkę niewygodnie. I sobie to wszystko zaraz pomieszam. Jak mówiłam, Ewa robiła to ciasto w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Troszkę czasu minęło, zaciekawiło mnie, więc postanowiłam zrobić u siebie to ciasto. Dobra, potem sobie to wszystko wymieszam. A teraz będę się po prostu zabierała za ubicie moich białek z tym. Oj, nie to, nie to, nie to. Szczypta soli, pomyliłam się, to był proszek do pieczenia ze szczyptą soli na sztywno. I dodamy sobie do <clears throat> naszych pozostałych po prostu składników. Białka ubiłam, żeby po prostu nie trzymać Was tutaj i nie przedłużać. I teraz po troszku będę je tutaj dodawała do pozostałych składników, które mam tutaj, jak widzicie, w misce. Maku jest bardzo dużo, czyli nie jest to ciasto dla osób, które nie lubią za bardzo ciast z makiem. Ja tak średnio, powiem Wam, za makiem przepadam, zjem, ale jakoś tak nie jestem aż taką straszną zwolenniczką maku, ale zobaczymy, jak finalnie u mnie to ciasto wyjdzie. Jak mówiłam, ciasto jest z kanału Ewy. Ewa ma kanał Mandziary u Ewki i robiła to ciasto w dwa tysiące dziewiętnastym roku. I tak do wykorzystania tej piany. I wszystko już gotowe. Masa od razu się zrobiła mi tu rzadsza. Wzięłam sobie foremkę dwadzieścia sześć centymetrów. Mam nadzieję, że będzie odpowiednia, nie będzie za duża i ciasto to troszeczkę wyrośnie, chociaż jak mówiłam, nie ma tu mąki, więc zobaczymy, jak to wyjdzie, bo wiadomo, żeby yy, proszek ruszył lub drożdże, to jest potrzebna mąka, a tutaj nie mamy mąki, więc jestem ciekawa, jak finalnie to wyjdzie. No dobra, czyli tak, przygotowane jest, piekarnik już się nagrzewa. Ja będę piekła w dwustu stopniach na środkowej półce bez termoobiegu. Myślę, że około czterdzieści minut nastawię, bo finalnie u Ewy było w stu osiemdziesięciu stopniach pięćdziesiąt minut to ciasto pieczone. Także zobaczymy. To trzeba po prostu do suchego patyczka i potem sobie je posypiemy po prostu cukrem pudrem po upieczeniu. Oczywiście postaram się, żebyście mieli przepis na bieżąco w opisie. Po upieczeniu ciasto jest, no wiadomo, jest dosyć ciemne, bo jest dużo tutaj tego maku, ale się dobrze upiekło. Piekło się praktycznie te czterdzieści minut, czyli czas pieczenia w dwustu stopniach czterdzieści minut. Posypiemy sobie go cukrem pudrem. Chwilę odczekam. Zdejmę boki tortownicy. Jak widać, za bardzo ono nie wyrosło, czego się spodziewałam. W sumie u Ewy ono też jakieś wysokie nie było. Ciekawe jak smakowo. Po zdjęciu bocznego, bocznego rątu tortownicy wygląda tak. I zaraz go spróbujemy, czyli nie jest za wysokie, bo wiadomo, nie ma mąki, no to z czego ono miało wyrosnąć. Ciekawe jak smakowo mi po prostu to ciasto podejdzie. No więc prezentuje się nawet, nawet ładnie. A jak smakuje, to zaraz spróbujemy wspólnie i powiem Wam, jak będzie smakowało. Fajne jest, wilgotne, czyli chyba z tych właśnie jabłek. Yy, taka wilgoć tej kaszy, bo ta kasza wiadomo nasiąkła tym płynem i tym wszystkim. Powiem Wam, bardzo, bardzo, bardzo makowe. Dużo tego maku. No jak dla mnie taki średni smak. Tego jabłka nie wyczuwam. Ale jeżeli ktoś jest fanem mak- makowych ciast, to zawsze może spróbować upiec. Ja Was oczywiście zapraszam na kanał do Ewy. Tam link Wam pewnie dam w opisie, jak mnie skleroza nie dopadnie. Tutaj stoi pozostała część ciasta. Jak dla mnie ciasto jest średnie. A Wy próbujcie. Pa!